Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku M M T, odcinek numer trzydziesty pierwszy. Mieliśmy delikatną przerwę pomiędzy odcinkami, między odcinkiem numer trzydzieści a trzydzieści jeden. Miałem trochę urlopu, trochę nagrywałem innych filmików. E, wiadomo, firma w tym momencie jest najważniejsza, aniżeli nagrywanie, także wiadomo, priorytety są odpowiednie, firma, potem nagrywanie, czyli przyjemności. Jako że nagrywanie jest dla mnie przyjemnością, to wiadomo, że robię to w wolnych chwilach. E, ostatnio tej wolnej chwili za bardzo nie miałem, tym bardziej, że e, był też czas troszkę urlopowy, ale wracam do nagrywania. Fajnie jest wrócić, powiem wam szczerze, fajnie jest wrócić po pewnym czasie do e, swojego świata, gdzie wiele tu się dzieje. E, pamiętam, że robiliśmy automatyzację tutaj e, Experience Pylon i brakuje nam jeszcze kilka rzeczy, typu e, żebyśmy mieli cały czas automatyczną farmę trzciny, automatyczną farmę zboża i automatyczną farbę, farbę. <laughs> Automatyczną farmę oczywiście krów. I uważam, że dzisiaj to jest dobry dzień, dobry dzień, żeby wrócić do automatycznej farmy krów. A już mam pewien plan, jak to wszystko zrobić. Mam przygotowane to wszystko pod tą farmę, ale co jeszcze chciałem zrobić? Jedną rzecz tak naprawdę, z tego tytułu, że widzę, że jest doktor, chyba to się tak nazywa, Plague Doktor, coś takiego bodajże. A dajcie mi sekundę, ja muszę znaleźć emeraldy. Mam dwadzieścia sztuk, potrzebuję dokładnie dwie, bo wiem, że w następnych, następnych odcinkach będę robił też farmę e, za pomocą szczurów. E, a tu jest właśnie pan, który jest z modyfikacji e, odnośnie szczurów. E, I on bodajże ma tutaj taką ważną rzecz dla mnie jak Plague Essence. To jest Rare Drop from Plague Rats. E, nie wiem, czy dobrze to wypowiadam, ale to już mniejsza o to. W związku z tym, że jako to, że potrzebuję, no to to biorę oczywiście, bo mi się to przyda. Chyba jedna sztuka, że na szybko sprawdzę sobie, żebym tego nie ominął, ale wydaje mi się, że tak, bo jedno to będzie do e, jakby różdżka do zbierania czy do dawania komend e, naszym szczurom, a druga to jest właśnie, żeby też wydawać komendy, ale bardziej, żeby coś zbierały, e, coś, żeby e, szukały, czy jakiś obszar na przykład mm, jakby mm, działania tych szczurów, gdzie mają zbierać różnego rodzaju rzeczy. No i zobaczcie, że właśnie jest Plague Essence. To właśnie wiedziałem już wcześniej, jak dzi-, znaczy dzisiaj teoretycznie, e, sprawdzając, co jest potrzebne, a właśnie, żeby rozpocząć modyfikację Rat. E, bardzo fajna modyfikacja, ale zajmiemy się oczywiście nią troszkę później. Na razie, tak jak powiedziałem, chciałem zająć się pierwszą rzeczą, czyli e, mam tu na myśli automatyzację krów. E, jako że krowy już wcześniej mieliśmy, tu w ogóle, aha, dwie rzeczy. Jedna jest taka, że tu mam ogromną ilość już tych wszystkich, o kurczę, kokotrajsów chyba. E, też nowe powstałe wcześniej jakby rozmnażałem w naszym głównym pomieszczeniu, teraz tu je rzucam, po prostu one i tak i tak atakują, mają tyle samo życia co te duże, więc nie ma większego problemu. Krowy, krowy dokładnie mamy tutaj, mamy dwie krowy, które nam się przydadzą. E, no i też zrobiłem szybką analizę, co potrzebujemy, żeby te krowy rozmnażać. E, I jeszcze jeden, jeszcze jeden problem, który mi powstał.
Jak wam wcześniej mówiłem, nie mamy żadnej farmy y, zboża, w związku z tym nie mamy też seedów. Że nie mamy seedów, tutaj robi się problem, one się nie rozmnażają, nie mamy nowej esencji, zatrzymujemy jakby cały czas produkcję e, doświadczenia. Więc e, są też takie plusy i minusy, ale żeby dojść do jakichś konkretów, kon-, konkretów, to trzeba dużo tutaj działać. Co ty tutaj robisz, człowieku? Wypadł mi stąd, ja ciebie tutaj nie chcę oczywiście. Chciałbym, żebyś normalnie biegał i zabijał inne stwory, ale okej, jak już jesteś, to jesteś. E, nie wiem, jakim cudem tu się dostałeś. To jest w ogóle pytanie number one. <laughs> Nie mam pojęcia, co ty zrobiłeś, że akurat tam wszedłeś. Skakać nie możesz. A i to jest wszystko zabarykadowane, więc nie powinieneś w ogóle mieć możliwości wejścia w to miejsce. No ale trudno. Wejdźmy jeszcze szybko do książki i prześpijmy się, bo widzę, że idzie noc. Książka dlaczego? Dlatego, że chciałbym wam powiedzieć, co potrzebujemy, żeby w ogóle zautomatyzować. To samo co przy kurach, ale jedna będzie nowość, będzie Animal Rancher, z tego względu, że potrzebujemy na pewno mleko. Nie wiem, czy będziemy potrzebować to w dużych ilościach. Na początku na pewno, ponieważ będziemy bawili się modyfikacją R A T S, a wiadomo, że z mleka robimy ser, a jeżeli dużej ilości potrzebujemy sera, no to oczywiście też dużej ilości mleka. W związku z tym na pewno będziemy potrzebowali Animal Rancher i pewnie jakiś taki duży tank, który będzie to wszystko gromadził. Zobaczymy, to wszystko oczywiście będzie wyglądało w praktyce, więc ja przygotuję sobie kilka maszyn. Mówimy tu o maszynach, e, czekajcie, prześpimy się, ja wam za chwilę powiem. What a deal! O, successfully trade with a villager. No dobra, e, bardzo fajnie. Potrzebujemy na pewno jeden Animal Rancher, potrzebujemy na pewno jeden Mob Crusher, potrzebujemy na pewno jeden Animal Feeder i oczywiście potrzebujemy dwa baby, mm, Animal Baby Separator. I myślę, że zrobimy tak, żeby nie przedłużać i nie bawić się jakby w craftowanie. Znowu na odcinku tych samych przedmiotów, ja po prostu wezmę i to skraftuję, a wy zobaczycie moment, w którym ja już będę jakby kładł wszystkie maszyny na swoje miejsce. Jak pewnie zauważyliście, mam też na sobie Bad Omen, z tego względu, że tutaj miałem najazd na swoją posiadłość, jako że nie toleruję tych gamoni, w związku z tym pozabijałem, a wywiesiłem ich. O, kurczę, kamerkę nie widzę. <laughs> Ominous banner bodajże to jest napisane, ciężko powiedzieć, musiałem to usunąć bardziej, żebym stwierdził, co to jest. Ominous banner? Ominous banner, dobrze. E, powiesiłem, żeby wiedzieli, że tutaj rządzę ja, a nie oni. E, <laughs> No ale dobra, dobra. I myślę, że teraz na razie musimy omijać wioski, żebyśmy przypadkiem nie natrafili na jakąś wioskę i żebyśmy nie, nie mieli najazdu. Na razie nas na to nie stać. Znaczy stać może nas jest, ale nie wygralibyśmy jeszcze takiej, takiej walki. Ale przyjdzie czas, że będziemy też walczyli i będziemy bronili naszej wioski. E, mam problem ogrom-, ogromne z surowcami, to mi się bardzo nie podoba. E, będziemy musieli też stworzyć na pewno maszynę, która będzie mm, tworzyła dla nas, nie tworzyła, tylko bardziej wydobywała różnego rodzaju surowce. Jeszcze potrzebujemy P T machine, oczywiście mamy block, redstone, e, ale ktoś chyba to wcześniej już pisał, wydaje mi się, że czemu nie mamy, e, czemu nie mam jeszcze maszyny, która będzie wszystko tutaj za mnie e, wydobywać, żeby nie musiał się bawić. No ale to tak jak mówię, wszystko, wszystko. Nie mam jabłka nawet, goddammit. Gdzie są moje jabłka wszystkie? Przecież ja, jabłek powinno być mnóstwo. No ale dobra, nie przedłużając, ja idę e, walczyć z maszynami dalej. Oczywiście, że nie mogę mieć jabłek, ponieważ jabłka przetwarzam na e, chyba pff, biofuel. Dokładnie tak, w związku z tym jabłek nie mogę mieć. Ale na szczęście już sobie poradziłem z tematem. Brakuje mi jeszcze addonów, ale podłączyłem już oczywiście kablami w miejsca, gdzie będą nasze urządzenia i myślę, że spokojnie możemy te urządzenia już podłączyć, ponieważ większość już mamy. Nie mam jeszcze kilku rzeczy, ale do tego za chwilę dojdziemy. A, tu oczywiście już w złą stronę to ustawiłem, jakże inaczej, ponieważ tutaj jest trochę to dziwne, że musimy to kłaść od drugiej strony, czyli od dupy strony i wtedy dopiero z przodu będziemy mieli e, tutaj, nie? Więc jest to, to troszkę inaczej zrobione niż normalnie, ale teraz tak, feeder, teraz pytanie, w którą stronę, o Jezus, jajek nie chcę. Jajek nie chcę, dawa mi Animal Baby Separator, czyli jeżeli zrobimy, czyli nie, musielibyśmy w tą stronę i tak samo to też w tą stronę, z tego względu, że teraz jak ustawimy sobie Show Working Area i Show Working Area, ok, tu sobie zrobimy tak, żebyśmy mieli Show Working Area i oczywiście jest źle, bo jakże inaczej. Musimy to w drugą stronę ustawić, czyli bardziej w tą stronę Show Working Area i teraz zobaczmy, ok, teraz myślę, że możemy zrobić tak. Po pierwsze addon number one razy cztery, świetnie. Wypadł mi stąd. O Jezus Maria, co za głupie zwierzę. Mm, już mi nie pokazuj, ty mi pokazujesz, ale tobie dam addon. Pokazujesz, jest wszystko w porządku, więc mogę cię wyłączyć częściowo. Ty już oczywiście stąd nie wyjdziesz, bo nie masz jak. I show working area jest ok. Wydaje mi się, że wszystko będzie w porządku. A teraz trzeba będzie jeszcze ustawić dwa razy show working area. A na pewno będziecie potrzebowali kable różnego rodzaju, na przykład te kable, bo będziemy chcieli podłączyć na pewno tutaj. A, o, ten tu się ustawił. Boże święty, to za głupek. Daj mi Mob Imprisonment Tool. Gdzie to jest? Mob Imprisonment Tool. Świetnie. E, zabieram cię stąd, bo szalejesz. Chodź tutaj. <laughs> A się schow- Chodź tutaj. Zapraszam, ty wychodzisz tutaj. I jeszcze chcielibyśmy tak. Mm, odłożyć na pewno niektóre rzeczy. I ostatnie dwa addony. Mamy czwarty addon, jeszcze nie mamy piątego, natomiast tutaj nie postawiłem jeszcze Mob Crushera, ponieważ jak wiecie dobrze, e, potrzebny jest do Mob Crushera e, Pink Slime. O, osiemset sztuk? O kurczę.
To może już mamy, bo tylko potrzebujemy to. To czekajcie, może tylko zwykłą rurę byśmy wzięli. Czyli byśmy to tutaj podpięli. Mamy, mamy. E, wziąłbym jeszcze może stąd pipe. Pipę. Pipę. Ok, basic mechanical pipe. I god damn it. Czemu tak mało? Daj mi więcej. Pipe. Te pięć sztuk weźmiemy przecież. Nie zjem tego. Raz, dwa, trzy, cztery. No i oczywiście musimy teraz tak to ustawić, żeby to miało ręce i nogi. Rotate, nie, fluid, szukamy, gases, fluids. O, nie meat. Dobra, meat też mamy. Meat możemy włożyć tutaj. Czyli tak, mamy meat trzysta sześć, a tu mamy tysiąc sto trzydzieści. No i świetnie. Skoro mamy takie ilości, to myślę, że spokojnie możemy teraz stworzyć mob crushera. Zdecydowanie. To to zabieram i idę craftować dalej. Wiecie co? Po dłuższych prze-, po dłuższych przemyśleniach, szczerze wam powiem, że mam pewne wątpliwości, czy chcę stworzyć, e, mob crushera. Dlaczego? Już wam za chwilę tłumaczę, tylko wezmę jeszcze tutaj to wiaderko. E, włożymy do Dissolution Chamber, niech tutaj to się przetworzy na addon, ostatni, ten piąty bodajże. I wszystko podłączymy z Mob Slaughter Factory bodajże, e, ale jeszcze to będę myślał. E, bo co zauważyłem? Zauważcie jedno, że w momencie, kiedy chcę stworzyć Mob Crushera, to potrzebuję Advanced Machine. Ok. P T Machine Frame stworzymy, tak? Stworzymy, y, Simple Machine Frame, ok. Bo jesteśmy w stanie, ale żeby stworzyć już Advanced Machine Frame, potrzebujemy Netherite Scrap, a Netherite Scrapy tworzy się w Ancient Debris. No i tu się zrobił potężny problem, ponieważ znowu szukanie przez kilka godzin, e, Ancient Debris po prostu mi się w tym momencie nie chce. Powiem szczerze, że nie chce mi się tego szukać. E, I tak naprawdę, czy my potrzebujemy mięso z krowy? Najważniejsze dla nas co jest... A, potrzebujemy. Faktycznie potrzebujemy. Czyli pewnie będziemy musieli to wszystko poszukać, ale na dzień dzisiejszy podłączymy to w ten sposób, żeby to w ogóle rozmnożyć, żebyśmy mieli już mleko, a dopiero potem będziemy szukali Ancient Debris. Dlaczego? Dlatego, że mm, mleko jest potrzebne do tego, żeby można było rozmnażać szczury, że można było je oswajać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast też będziemy potrzebowali pewnie w pewnych ilościach meat oraz na pewno będziemy potrzebowali jeszcze... Mm, Będziemy potrzebowali jeszcze, tak właśnie myślę, czekajcie, bo jeszcze myślę nad jedną rzeczą, bo może zamiast tego mob crushera mógłbym postawić jakąś inną maszynę, czyli na przykład jakiegoś stwora, który to będzie po prostu zabijał nasze krowy, ale nie wiem, czy jest taki stwór, który będzie zabijał krowę faktycznie, bo to jest jakby mob pasywny, to jest jako zwierzę i teraz y, w takie typu kokotrajsy nie będą atakowały mi y, mojego, mojego zwierzaka, co jest troszkę słabe, no dobre i niedobre, no ciężko powiedzieć. Mob duplikator, no nic takiego ciekawego nie widzę, co by zabijało teoretycznie na, na szybko. A, więc może na razie zróbmy tak, że będziemy też szukali Ancient Debris, ale to będziemy szukali w najbliższym czasie. A, także ze spokojem, tu mi się panoszy ten pan, co mi się bardzo nie podoba, ale to nic. Ja podłączyłem w tym miejscu już oczywiście kolejny nasz Animal Baby Separator i moglibyśmy troszkę poprzykrywać. Czekajcie, czekajcie, weźmiemy sobie oczywiście jeszcze, bo możemy wszystko podłączyć, to nie jest problem, to nie jest problem, możemy wszystko zrobić, tylko potrzebujemy jeszcze dirt, grass, cokolwiek, co mi po prostu przykryje tutaj tą warstwę. Zaraz weźmiemy i przeteleportujemy nasze zwierzaczki, czyli dwa najważniejsze. Ja jeszcze bym chciał podłączyć nasz oczywiście animal feeder, to do tego nie ma wątpliwości. I jeszcze potrzebujemy tank, żeby tutaj mleko zbierać do naszych pojemników. I to zróbmy w pierwszej kolejności. Może zróbmy to w ten sposób. Ej, on mnie bije, tu nikogo nie ma. Kokotrajsy, zapraszam. Bo mnie leje. O Jezus, o, atakują go wreszcie, bo przecież dramat, atakował mnie cały czas. Eee, tak jakby wcześniej wam mówiłem, ja nie będę jakby ukrywał tych kabli, to fajnie wygląda właśnie kiedy to jest na wierzchu, więc tak też to zostawimy sobie. Eee, I ja chciałem jeszcze zrobić jedną rzecz, dwie rzeczy. Teoretycznie tutaj potrzebujemy wheat, eee, czyli na pewno potrzebujemy tutaj wheat, wheat, wheat. O właśnie, jedną sztukę potrzebujemy, żeby ustawić, że do tego tu ma być oczywiście przy eksporterze, a tutaj się zrobiło zbiorowisko nagle. Problem jest z trafieniem. Wypad. Teraz będzie tutaj wheat. Potrzebujemy na pewno... Aha, ciebie jeszcze zrobimy tak. Moving babies. Ok, a na razie jeszcze nie działaj. Run with no redstone signal. With redstone signal, więc na razie nie będziesz przerzucał, bo chcę, żeby jakby trochę się rozmnożyły. A tutaj moving adults. Zdecydowanie tak. No i wiadomo, że potrzebujemy jeszcze mob imprisonment tool. Dwie sztuki. Raz, dwa, raz, dwa. Żeby to już zaczęło się rozmnażać, a ja za chwilę jeszcze postawię tam e, jakiś tank, którego stworzymy oczywiście po to, żebyśmy mogli jakby zbierać całe mleko, bo na razie to możemy robić. Mob crushera jeszcze nie mamy, potrzebuję je zebrać. Ancient Debris, wiadomo, wszystko na spokojnie. Dobra, niech to się rozmnaża, oczywiście mamy dwie. Od razu zaczęło działać, więc fajnie. Będzie jakieś pierwsze zwierzątko, mam nadzieję, że go nie przerzuci i go nie przerzuciło, więc działa. No i wiadomo, że tu jeszcze potrzebujemy mleko. Już cztery buckety. Zbyt dużo tego nie potrzebujemy, więc też nie będziemy szaleć z tym wszystkim, z tym, z wielkością tanków, bo mleko wiadomo, będzie potrzebne, ale nie w ogromnych ilościach. Eee, no i co? Czekajcie, bo tu widzę, że mamy jakiś pojemnik do tego, żebyśmy mieli... Tak.
Pojemnik na esencję i tu chyba jest ustawiona esencja, tak. E, mamy external storage. Mm, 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 mm. Tu mamy importer. Importer zabiera wszystko. Świetnie, to zróbmy tak w taki sam sposób, czyli tak. Weźmiemy tanka. O, oczywiście nie mamy żadnych tanków. Jak duży jest ten tank? Advanced Fluid Tank. Więc weźmiemy, zrobimy taki sam. Od razu mamy tank i jeszcze będziemy potrzebowali oczywiście e, storage. External storage, jedną sztukę. Proszę, ojej, trochę, trochę, trochę to potrwa, widzę, e, ale niech i tak będzie. I będziemy potrzebowali jeszcze, podejrzewam, importer. Zdecydowanie importer będziemy potrzebować. Importer. Dlaczego importer? Już Wam mówię, już Wam tłumaczę wszystko. Musimy podłączyć oczywiście tutaj do naszego tank, do naszego Animal Ranchera. I może zróbmy tak, jako że tu jest ścieżka, to nie będziemy tego psuli. Mm, to schowamy to pod spodem. O Jezus, nie mamy w ogóle piasku? Jaja se robicie? Nic nie mamy ogólnie, ani golda, ani irona, ani piasku, ani tanków. Totalnie nic, bieda straszna. Mamy teraz tak, importer. To co wam mówiłem, że podłączenie do całego systemu i oczywiście jeszcze potrzebujemy tank z refined, yy, z, z external storage oczywiście, czyli mamy tak. Najpierw może tanka połóżmy. Czemu tutaj mamy pink slime? A chcielibyśmy... A, tu jest, advanced. Pomyliłem się. Mamy tutaj i tu oczywiście potrzebujemy, wiadomo, że external storage. Wystarczy podłączyć elegancko i tu potrzebowalibyśmy jeszcze mleczko, żeby system... Co to za dźwięki? Słyszeliście to? Coś niespotykanego to było. Ciekawy dźwięk. I tu wiadomo, że weźmiemy i damy mleko. Milk. Milk bucket. A, oczywiście, że typ e, musi być fluids. Już kurczę, czasami zapominam o takich rzeczach podstawowych. No ale widzicie, e, czasem tak bywa po prostu, nie? To usuniemy, to jest niepotrzebne. Fluids. Tu będzie coś takiego i pytanie, czy tutaj już to zadziałało. Oczywiście typ fluids i z automatu powinno iść to do naszego tanka, ale dalej nie idzie. A czemu? Powiedz mi, czemu ty nie chcesz stąd wyrzucać? To jest dobre pytanie, bo ciebie ustawiłem. Typ fluid i z automatu mi wyrzucasz, tak? Blacklist on. Tu się wszystko zgadza i prowadzę cię prosto do kablem do tanka i wtedy ładnie do tanka idzie mi w to miejsce. Natomiast ty Może gdzie coś, coś nie podłączyłem może tutaj? Coś ominąłem? Gdzieś nie ma połączenia może? I on nie czuje tego, nie widzi. Nie no, niby wszędzie mamy. A dlaczego nie chcesz? To żeś mi dał teraz zagadkę. Na koniec odcinka takie duperele muszą być. Patrzcie, tutaj zaczęło zasysać. To jest ciekawe. Tutaj zasysa, a tam kurczę nie chce. O co ci chodzi? Jeszcze raz próbujmy. Może zróbmy jeszcze raz coś takiego, że tu odsuńmy się od tego troszkę. Mamy dwa, piętnaście sztuk. Oczywiście external storage. Przesuwamy. Kładziemy sobie items, milk. Jest osiemnaście. osiemnaście dlatego, że się skończyło już? Nie, jest. Pełne. Whitelist. Coś się zblokowało? Ciekawe. No musi być tutaj whitelist, czyli na białej liście. A, bo miałem blacklist. Aha, już wszystko jest jasne. Ale byłem głupi. E, dlatego, że miałem blacklist, czyli jakby to było wyłączone, że, czyli nie dopuszczamy, żeby mleko wchodziło, tylko właśnie mleko nie wchodziło do tego, a wszystko pozostałe, żeby wchodziło. No a to tak nie może działać przecież, wiadomo. To musi być zrobione tak, jak jest teraz, czyli musi być e, whitelist i musi to działać w ten sposób. Pozakrywamy wszystko i tyle. Mamy teraz dostęp do mleka, nie mamy do tego surowca, którego byśmy najbardziej chcieli. Czyli mówimy tutaj o skórach. To jest największy nasz problem, największa nasza bolączka, ale z czasem na pewno to wszystko ładnie zrobimy. E, tutaj też niech się rozmnażają, nie mamy też zbyt dużo e, wheat, co jest też jakimś problemem, ale to będzie powolutku oczywiście rozmnażane tak, żeby było tego dużo więcej, także powoli idziemy do przodu. Tu jest nasza maszyna, która... Maszyna, Boże, chciałem powiedzieć nasz kokotrajs, który, który tu w ogóle nie powinien być. Co ty tu robisz, chłopie? Zabieram cię stąd. Wyrzucam cię stąd. Tu muszę zakryć oczywiście, żeby nikt tu nie miał dostępu, przynajmniej na ten moment. Potem to oczywiście odkryjemy, żebyśmy mogli postawić odpowiednie maszyny. Czekajcie, to jeszcze... I to jeszcze. E, super. Mm, porozmnażamy krowy. W międzyczasie ja muszę znaleźć Ancient Debris, dokładnie dwie sztuki, tak żebyśmy mogli to przepalić i stworzyć z tego mob crushera. No i do tego dołożyć kilka maszyn, które będą nam dawały właśnie te skóry i żebyśmy mieli skóry pod dostatkiem cały czas. E, ale to mówię, no Ancient Debris jest najbardziej potrzebne. Problem z szukaniem, bo jest to bardzo rzadki surowiec, bardzo ciężko go zdobyć. E, no i niestety będę jakby kopał, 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 jeszcze raz kopał, może coś z tego wyjdzie, zobaczymy, bo nie wiem. Ostatnio mi się udało, dwie sztuki znalazłem, więcej tego po prostu nie mam, e, ale trudno.
Kolejna jakby część zrobiona do naszej automatyzacji świata. Dużo jeszcze przed nami, bo na pewno musielibyśmy stworzyć coś, co będzie dawało nam dużo mita i pink slime'a. Kolejne kolory, które chciałbym, żeby tutaj pojawiły się na jakby w naszych, na naszej jakby palecie kolorów czy surowców różnego rodzaju właśnie na tej ścianie, bo tutaj to będzie ładnie tu upiększone. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w najbliższym czasie. Na razie mamy tylko i wyłącznie esens oraz e, mleko. Esencji za dużo nie mamy, ponieważ no niestety, ale potrzebujemy dużej ilości farm, żeby zabijać dużą ilość y, mobków e, czy zwierząt, i które dadzą nam duże ilości esencji. No ale cóż, nie będziemy przedłużali, ponieważ nie ma sensu. E, widzimy się w odcinku numer trzydzieści dwa, gdzie będziemy robili kolejne kroki, żeby rozwijać nasz, nasz świat. A także pomalutku idziemy do przodu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to oczywiście łapeczka, subskrypcja oraz dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. No i cóż, ja się z wami żegnam. Widzimy się w odcinku trzydzieści dwa, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!